Co jemy w ciągu dnia jako rodzina z dwójką dzieci w wakacje? Na śniadanie zrobiłam nasze ulubione placki z mascarpone. Przepis na wersję podstawową placków znajdziesz u mnie na blogu. Tym razem do ciasta dodałam zmiksowany szpinak, dzięki temu miały piękny zielony kolor. Placki podałam z jogurtem, każdy u nas je inny według preferencji i potrzeb, i z owocami. W ramach przekąski zrobiłam ekspresowy domowy sorbet wiśniowy. Warunek? Potrzebujesz mieć wcześniej w zamrażarce banany i w tym przypadku wiśnie. Na początku miksuję same owoce, potem dodaję odrobinę wody i miksuję, aż uzyskam gładką konsystencję. Do lodów było gotowe musli i borówki. Na obiad zrobiłam mój ulubiony przepis na rybę, który znajdziesz w e-booku obiadowym. Kawałki łososia delikatnie przyprawiam, kładę plasterki czosnku i na koniec plastry pomarańczy i zawijam w papier do pieczenia. Razem z rybą piekę warzywa, ziemniaki, marchewki i cukinię. Warzywa delikatnie przyprawiam, skrapiam oliwą i mieszam. Wszystko piecze się razem, a ja nie muszę stać w kuchni. Ponieważ chłopcy nie przepadają jeszcze za pieczonymi warzywami, poza ziemniakami, dostają też prostą sałatkę z surowych warzyw. Po obiedzie poszliśmy na spacer i zjedliśmy po gofrze, bo mieliśmy ochotę. Na kolację nie było już dużego apetytu, więc zrobiłam mini kanapeczki z masłem orzechowym i bananem i z hummusem i warzywami. Obserwuj mnie, jeśli chcesz gotować za jednym zamachem dla całej rodziny.